Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Pianista bez palców. Odcinek dwudziesty siódmy. Zawierzyliśmy gwiazdom. Mijał miesiąc, odkąd nie było żadnych wieści od Aleksandra. Połączenie telefoniczne zostało przerwane po kilku chaotycznych zdaniach, mimo wielogodzinnego oczekiwania w urzędzie pocztowym. Kasia zdążyła tylko usłyszeć o przesłaniu pieniędzy na leki dla jego matki. Miały one dotrzeć niebawem poprzez wracającego do Polski znajomego himalaistę. Sportowcy mieli większą niż ktokolwiek swobodę przekraczania granic. Ich sukcesy były wykorzystywane propagandowo. Mieli też nawet więcej swobody niż artyści. Jedni i drudzy wyjeżdżali pod czułą opieką tak zwanych działaczy. W kraju artyści mieli więcej swobody i cenzorzy często przymykali oko na występy, które niekiedy pełniły rolę wentylu bezpieczeństwa, kanalizując przejawy buntu. Grupa Ad Libitum, z którą współpracowała Kasia, występowała głównie we wrocławskich klubach studenckich. Było ich w tym mieście około dwudziestu i co najmniej kilka z nich gościło chętnie zespół, który był popularny w środowisku. Po występie w Pałacyku przewodniczący Komisji Kultury Z S P, zwany Królem Maciusiem, zaproponował plenerowy występ na Placu Wolności podczas obchodów Święta Pracy pierwszego maja. Honorarium było zachęcające bardziej od czasu i miejsca koncertu. Estrada na ciężarówce, tłumek obżerający się kiełbaskami, dzieciaki biegające z cukrową watą na patyku. Nie było to dobre miejsce dla kameralnych instrumentacji i nastrojowych poetyckich piosenek. Pianista nie chciał zagrać na organach Hammonda, flecistka bała się o swój egzamin z instrumentu, a Kasia wiedziała, że na pewno w takich warunkach nie zaśpiewa. Właściwie nie była to kontestacja polityczna, ale wywołała wściekłość króla Maciusia. Zakazał występu we wszystkich klubach środowiskowych Wrocławia. Wstrzymał wyjazd na coroczny festiwal piosenki studenckiej do Krakowa.
Wykreślił zespół z wyjazdu na famę do Świnoujścia. Dla grupy Ad Libitum była to katastrofa. Jedynym ratunkiem był przyjazny gest kierownika Miejskiego Klubu Muzyki i Literatury pana Ciasteczko. Jego zachwyt od dawna wzbudzał Paweł, wokalista zespołu. Teraz próby z nowym repertuarem odbywały się regularnie w klubie, a Ciasteczko z lubością obserwował młodych artystów przez techniczną dziurkę w ścianie swego gabinetu. Kontrola Urzędu Widowisk była już właściwie zbyteczna. W klubie zbierali się także szachiści oraz poeci. Raz pojawił się nawet mistrz Polski w szachach, wrocławianin Jacek Bednarski. Ten znakomity zawodnik zremisował z mistrzem świata Fischerem i wygrywał, dopóki nie wprowadzono zakazu palenia papierosów podczas rozgrywek. Kierownik Ciasteczko przymknął oko na palącego Jacka, bo w symultanie poza studentami i urzędnikami z zarządu kin brał udział oficer pobliskiego urzędu, oczywiście w wyświechtanym sweterku. Jacek dał mu tak jak wszystkim fora i rozgromił ich, wypalając trzy papierosy. Portier, pan Piotr, podobny do de Gaulle'a i równie dystyngowany, otworzył szeroko okna, jako że niebawem miał się odbyć turniej poetycki. Poetów we Wrocławiu nie brakowało. Janusz Styczeń, Staszek Srokowski, Marianna Bocian, Salomea Kapuścińska. To byli ci, na których nieco młodsi patrzyli z podziwem i zazdrością. Młodziutki Rafał Wojaczek był zupełną osobnością i wydawało się, że nie istnieje, ale gra w jakimś filmie kręconym przez Pana Boga. Tadeusz kończył stroić fortepian, bo tym razem oprócz poetów miała wystąpić Barbara, jako urozmaicenie zdarzenia. Sala wypełniła się prędko. Pomiędzy fortepianem a widownią zestawiono trzy stoliki, za którymi zasiadło jury złożone z młodych pracowników Wydziału Filologii Uniwersytetu imienia Bolesława Bieruta. W gronie tym, jak zwykle bywało, znajdował się też ekspert z zupełnie innego wydziału, zupełnie innej ważnej instytucji.
Widownia była ta, co zaliczała tu każdą imprezę. Tak czy owak poeci mieli przed kim się popisać. Każdy przeczytał swój wiersz, choć w konkursie brały udział teksty przesłane jurorom wcześniej. Oklaski były grzecznościowe, bo na widowni oprócz poetów nie siedzieli koneserzy, a i poeci wstrzemięźliwie nie ujawniali swoich ocen. Konkurencja była wszak wielka. Rafał Wojaczek stał przez cały czas jak pomnik i milczał wymownie. Jurorzy kręcili się nerwowo na stołkach, bo ustaleń werdyktu dokonali wcześniej. Nadszedł moment na występ Barbary. Improwizowała przez chwilę kołysankę Komedy i płynnie przeszła do własnego utworu, który nagle zaśpiewała z całą mocą. Zawierzyliśmy gwiazdom, chociaż nie są nam bliskie i nie wszystkie są jasne i prawdziwe nie wszystkie. Zawierzyliśmy jednak, choć pod gwiezdną powłoką wiemy, może być pustka, blaski złudne być mogą. Czego więcej jest w tobie, czy dobroci, czy złości, czy zadumy nad światem, czy pragnienia miłości, czego więcej jest w ludziach, tego sami nie wiemy, jakie gwiazdy nas rodzą, pod jakimi żyjemy. Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, kiedy własnym świeci światłem, obcych blasków nie odbija.
Zawierzyliśmy gwiazdom, chociaż nie są nam bliskie. I nie wszystkie są jasne i prawdziwe, nie wszystkie. Zawierzyliśmy jednak, choć pod gwiezdną powłoką. Wiemy, może być pustka, blaski złudne być mogą. Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, kiedy własnym światłem płonie, obcych blasków nie odbija.
Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, tylko wtedy jest prawdziwa. Czego więcej jest w tobie? Czy dobroci, czy złości, czy zadumy nad światem, czy pragnienia miłości? Czego więcej jest w ludziach, tego sami nie wiemy. Jakie gwiazdy nas rodzą, pod jakimi żyjemy. Człowiek, choćby zdobył to, co pragnął, choćby dał od innych więcej, choć uświęcą go i nazwą człowiek. Przecież jeszcze nie jest gwiazdą, przecież jeszcze nie jest gwiazdą. Lecz jest gwiazda, co wiodła przez ocean Kolumba. I ta sama, choć inna, jest w Chopinach, nokturnach. Zanim gwiazd dosięgniemy, jeszcze przyjdzie nam czekać, szukać gwiazdy na ziemi, patrzeć w gwiazdy dalekie. Gwiazda tylko wtedy jest prawdziwa, kiedy własnym światłem płonie, obcych blasków nie odbija. Zanim gwiazd dosięgniemy, jeszcze przyjdzie nam czekać, zanim gwiazd dosięgniemy, rozjaśnimy człowieka.
Ekspert kręcił nosem. Gwiazda kojarzyła mu się jednoznacznie. Srokowski zdawał się podzielać jego zdanie z całkiem innego powodu, choć może było to podejrzenie nieuzasadnione, jako że był krytyczny z zasady. Cóż, piosenka to przecież nie poezja. Przewodniczący wykorzystał pauzę, by odczytać decyzję jury. Pierwsza nagroda, druga nagroda, trzecia nagroda, trzy wyróżnienia. Nazwisko Wojaczka nie padło. Nie padł także Rafał, a wręcz przeciwnie. Uruchomił swoje potężne ciało. Przeszedł zdecydowanym krokiem przez salę, obszedł fortepian z boku i naraz nadał mu drugie życie. Koncertowy Steinway ruszył jak czołg w kierunku stolików jury. Szanowne grono rozpierzchło się w popłochu. Stoliki jechały dalej pchane przez instrument, za którym wojaczek poruszał się jak woźnica piekielnego rydwanu. Ciasteczko wybiegł z gabinetu, machając z wdziękiem rękoma. Kartki fruwały w powietrzu. Tadeusz podniósł jedną z nich. Był to wiersz Rafała Wojaczka, którego już nie było. Ja jestem górą, ty jesteś doliną, zadeptał czyjś but. Basiu, pięknie to zaśpiewałaś. Twoje słowa, moja muzyka, wiedziałam, co śpiewam i dlaczego. A ja, Basieńko, miałem wątpliwości. Te wiersze to coś zupełnie innego. Strzępy myśli, skojarzeń, emocji wyrażone w zawiły czasem sposób, jak sny obłąkanych, nawiedzonych, opętanych biologiczną obsesją. Niekiedy głęboko filozoficzne, jak u Marianny Bocian, kosmiczne, albo liryczne i proste, jak płacz dziecka u Salomei. U Rafała jak krzyk zachłyśniętego wolnością, naznaczonego miłością i śmiercią. Ja tak pisać nie potrafię. Wiersz trwa w nieskończoność. Piosenka kilka minut. Ty piszesz muzyką, określasz ją, nazywasz po imieniu takty, frazy, intonacje. Muzyka jest nieokreślona, wieloznaczna i, i bez ciebie potrafi być genialna. Jednak oswajasz ją, odczytujesz jej kody, wzmacniasz. Jesteś jeszcze jednym instrumentem.
Twoje słowa nie są zamiast, tylko po coś. Potrafią być mocne i delikatne. Wyrażają przecież to, czego palce nie są w stanie wydobyć z klawiatury. Barbara i Tadeusz weszli do mieszkania w dobrym nastroju. Kasia płakała. Musiała płakać już długo, bo oczy jej były podpuchnięte, ale nie zdążyła zdjąć swego niebieskiego płaszczyka, który Aleksander kupił jej przed wyjazdem. Podniosła z ziemi zgnieciony papier i rozprostowała go. Był to telegram, który zawierał tylko trzy zdania. Nie chcą wpuścić mnie do Polski. Kocham cię nad życie. Al. Kasiu, opanuj się, to musi być przecież jakieś nieporozumienie, wszystko się wyjaśni. Z jakiego powodu mogliby go nie wpuścić? Przecież nie był w nic zamieszany. Czy mogła mu zaszkodzić znajomość z nami? Z Tadeuszem? Przecież nie z tobą. Obawiam się, że stoi za tym jego ojciec. Za wszystkim, co zakłóca nasze życie, moje życie, a nawet życie Alicji, stoi jego ojciec, major Strun. Muszę to teraz wyraźnie powiedzieć. To, że nie gram. A, nie będę się użalał nad sobą. Wierzę, że nadejdzie czas, kiedy wiele się odmieni. Musisz być cierpliwa, Kasiu. Jeśli się naprawdę kochacie, wytrwacie. Może to już niedługo. Ile może wytrzymać naród, który ma w sobie gen wolności? Na festiwalu piosenki w Opolu Joanna Rawik prezentuje Romantyczność w konkursie premier. Robi wrażenie nieporównywalnie większe niż zespół Partita. Upozowana na młodego Chopina z podobnie wyrazistą twarzą, z ekspresyjną gestykulacją śpiewa dramatycznie. Trochę przywołuje romantyzm z czasu Sturm und Drang Perioden. Aranżacja na orkiestrę stworzona przez Włodzimierza Nahornego z kontrapunktem w kantach jest wspaniała. Sam aranżer przy fortepianie już zupełnie lekko pomyka po tonacji As-dur. To wykonanie otrzymuje nagrodę akredytowanych przy festiwalu dziennikarzy.
Recenzent Lucjan Kydryński zaatakuje w Przekroju autora tekstu, czyniąc mu zarzut, że zwraca się do kompozytora przez ty. Fryderyku, powiedz sam. Inny znawca muzyki Bogusław Kaczyński wypowiada się jednoznacznie. To najpiękniejsza polska piosenka w okresie powojennym. Tadeusz uważa za taką Dziwny jest ten świat Niemena. To, że razem z Fryderykiem napisał przebój, pojął dopiero, gdy na basenie olimpijskim we Wrocławiu usłyszał krzyk „Kocham świat!", po którym nieznajomy sportowiec wykonał skok z najwyższej trampoliny. Skok w górę wykonała natomiast Joanna Rawik, która została zaproszona na Międzynarodowy Festiwal Piosenki do Sopotu. Znów powtórzyła się historia, jakiej Tadeusz jako pianista doświadczył w młodości. Gościem festiwalu był popularny radziecki piosenkarz Muslim Magomajew. Nie jego wina, że musiał wygrać. Rawik nie mogła już wystąpić w konkursie. Zaśpiewała w nim, ale poza konkursem. Aplauz widowni był na przekór tej decyzji. Bisowała w sopockim amfiteatrze dwukrotnie. W rok później Tadeusz miał ciągle szansę zaistnieć na rynku muzycznym. Dziennikarz radiowy Andrzej Jaroszewski umożliwił mu kontakt z Niemenem. Piosenkarz, który był solą w oku Wydziału Kultury K C P Z P R, podbił serca nie tylko młodzieży. Na nic zdały się akcje oczerniania go w prasie. Dokumentalny film Sukces, który przedstawiał go jako kabotyna, wyświetlany przed fabularnymi seansami. Popularność Czesława rosła. Pewnego dnia Tadeusz nieśmiało zapukał do drzwi jego warszawskiego mieszkania w bloku przy ulicy Niecałej. W pierwszej chwili wydawało mu się, że otworzył mu drzwi Jezus Chrystus i to chwilę po zdjęciu z krzyża. Półnagi, wychudły piosenkarz zdawał się być oderwany od rzeczywistości. Ach, tak, przypominam sobie, Andrzej coś mi mówił, niech pan wejdzie. Przepraszam, oglądam właśnie wyścig pokoju, zaraz wjadą na stadion.
Mieszkanie idola było nad wyraz skromne. Jeden pokój zastawiony sprzętem muzycznym. W rogu tapczanik, a właściwie duży materac. Za stół służyła duża szafka głośnikowa. Na ścianie wisiał tylko jeden wielki afisz i to nie jego, ale włoskiej piosenkarki Faridy. Niech pan siada gdziekolwiek. Kolarze wjechali na stadion dziesięciolecia. Na czele kilkadziesiąt metrów przed peletonem finiszował Ryszard Szurkowski. Ryk ludzi na stadionie i podniesiony głos sprawozdawcy zmieszały się z krzykiem Niemena, jakiego nie wydobył w najbardziej ekspresyjnej pieśni. Opadł na fotel. Po jego twarzy spływały łzy. Przepraszam, jeszcze raz przepraszam. Muszę ochłonąć nieco. To z radości. No już, niech pan mówi. Tadeusz odzyskiwał śmiałość. Niemen słuchał z uwagą. Wie pan, jakby tu powiedzieć, by panu nie sprawić zawodu. Ja komponuję. Wybieram wiersze, które kocham. Czasem ktoś mi napisze jakiś tekst, ale to rzadkość. Mam też pewne zobowiązania. Ten pomysł z musicalem chopinowskim podoba mi się, ale wiemy obaj, że musical kosztuje. Może gdyby ministerstwo... Nie jestem z nimi zaprzyjaźniony. Panie Czesławie, a gdybym znalazł pieniądze na wystawienie chopinowskiego musicalu, czy byłby pan tym zainteresowany? Zaśpiewałby pan chociaż jeden song? Myślę, że tak. Mój świat jest dziwny, ale ja też go kocham. Jakby tu panu pomóc? Może Ania German zechciałaby coś pańskiego zaśpiewać. Ona po tym wypadku dochodzi do siebie. Dam panu namiary. Proszę ją pozdrowić. Miły panie, dziękuję za list. Nie możemy się zobaczyć w sierpniu, ponieważ w związku z festiwalem sopockim jest więcej pracy niż przypuszczałam. Jadę za kilka dni do Łodzi na próby z Henrykiem Debichem, a później prosto do Sopot. Stamtąd na upragniony od wielu lat odpoczynek do Bułgarii, więc dopiero w listopadzie będę w Warszawie. Cała długa, oby jesień i zima przed nami. Proszę wypoczywać, bawić się i nie rezygnować z szalonych pomysłów. Serdecznie pozdrawiam. Anna German.
Jesień nie była tak długa, zima jeszcze krótsza, a wiosną po wymianie korespondencji Anna skonkretyzowała swoje zamiary. Tymczasem zaprosiła Tadeusza do udziału w audycji, którą sama prowadziła w Polskim Radio na Myśliwieckiej. Miły Tadeuszu, porozmawiamy sobie o piosenkach. Teraz leżę właśnie i walczę z resztkami grypy. Potem zabieram się do nagrania longa. Ciągle jeszcze nie mam sił na normalne życie. Bardzo interesuje mnie twoja piosenka. Tyle wam pragnę powiedzieć, którą na przysłanej taśmie śpiewa z grupą Ad Libitum Robert Woroniecki. Miałabym ją ochotę zaśpiewać na targach płytowych Midem we Włoszech, gdzie jestem zaproszona. Chciałabym mieć fortepianówkę, jeśli to możliwe. Wtedy łatwiej mi będzie załatwić tłumaczenie. To oczywiście nie musi być zaraz, czasu jest jeszcze dużo, ale chciałabym wiedzieć o tym już teraz, dobrze? Zapraszam serdecznie do nas na Solec. Anna. W bloku na Solcu skromne, choć gustownie urządzone mieszkanie miało niezbędne serce. Pianino. Miało również swojego wysokiego, łagodnego anioła i wspaniałego stróża w osobie męża Anny. Zarówno anioł, jak i stróż przewyższali Tadeusza o głowę i dlatego najpewniej poczuł się siadając na fortepianowym stołku. Anioł mówił ludzkim głosem, właściwie prawie szeptem i piękną polszczyzną. Nie było to tak oczywiste po dramatycznych losach rodziny Anny, jej zamordowanego przez N K W D ojca, zagubionych w bezkresnych przestrzeniach Euroazji dziadków i mamy. Tadeusz, by poczuć się pewniej, dotknął pianina i natychmiast zmieszał się, gdy Anna spojrzała na jego dłoń. Ja też mam taki odruch. Gdy jestem poza domem, najbezpieczniej czuję się przy pianinie. Ale tu, tu jest najlepszy z możliwych dom. Warto stworzyć taką piosenkę o dobrym domu. Ty napisz, Tadeuszu, słowa, a ja muzykę. Zbyszku, czy możesz nam zaparzyć tej uzbeckiej herbaty? Zakręciło mi się w głowie.
Czytał autor Wojciech Rohatyn Popkiewicz. Jego utwór pod tytułem Zawierzyliśmy gwiazdom śpiewała i grała na fortepianie Magdalena Żuk. Fragment etiudy c-moll Fryderyka Chopina w wykonaniu Urszuli Milewskiej i Sławomira Krysy. Okładka Halina Krawczyk, Jan Pawelski. Realizacja i montaż Katarzyna i Tadeusz Owsianko.
Polska żyje!